Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Tu na samym początku powiem, nie zważajcie na mój głos, bo choroba mnie zmierzyła i to dość poważnie. Ale nawet choroba nie zatrzyma mnie przed tym, żeby ostrzec was przed tym, co się jutro będzie wydarzyło, będzie wydarzać w Kościele katolickim, czyli Dni Antychrysta. Umieszczę wam linka pod spodem, żebyście mogli sobie doczytać ważny tekst. Nie jest długi, krótki, na świętej tradycji. Zajrzyjcie tam, naprawdę jest konkret. A teraz posłuchajcie, bo to jest głównie do pana Grzegorza Rysia i do całego episkopatu niepolskiego w Polsce. Jakie więc usprawiedliwienie znajdzie ten, kto wzgardził Kościołem Bożym lub odstąpił od niego? Konstytucje Apostolskie dwa sześćdziesiąt od pięć do sześć. Starajcie się zatem nigdy nie opuszczać Kościoła Bożego. Jeśli ktoś wzgardzi Kościołem i wkroczy w obrzydliwość pogan albo zgromadzenie Żydów i heretyków, jak usprawiedliwi się przed Bogiem w dniu sądu? Ty, który odrzucasz wyrocznie Bo- Boga żywego, wyrocznie żywe i ożywiające, które mogą uwolnić od wiecznej kary. Ty, który udajesz się do domów demonów, do synagogi zabójców Chrystusa lub na zgromadzenie łajdaków. Czyż nie słyszałeś, co powiedziano? Nie cierpię zgromadzeń łajdaków i nie przestaję z występnymi. Nie zasiadam z ludźmi fałszywymi, a z występnymi się nie spotykam. I znowu, szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych i nie wchodzi na drogę grzeszników. Nie siada na tronie występnych, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawami rozmyśla dzień i w nocy. Tu jest tak też bardzo grubo właśnie ten przekaz do kardynała Rysia. Czytam dalej. Ty zaś porzuciłeś zebrania wiernych, Kościół Boży i jego prawa, a zwracasz swe oczy ku jaskini zbójców. Za święte uważasz to, co on odrzucił. I to jeszcze nie wszystko. Przyłączasz się do procesji Greków, pędzisz do teatrów, chcesz, by zaliczono cię do grona stałych uczestników i pragniesz brać udział w niegodziwych, żeby nie powiedzieć przeklętych przedstawieniach.
Wiele przedstawień nam dzisiaj do Kościoła niestety, ale wdrążono. Czyż nie słyszałeś, co mówi Jeremiasz? Panie, nie zasiadałem w wesołym gronie, lecz trwałem bezpieczny pod Twoją ręką. Dlaczego chcesz korzystać z greckich wyroczni? One pochodzą od martwych ludzi i czerpią natchnienie od diabła. Ich wykładnie sprowadzają śmierć, dowodzą, odwodzą od wiary i do politeizmu skłaniają tych, którzy się do nich zwracają. Wy zatem przestrzegacie praw Bożych, czyńcie te prawa wyżej od spraw doczesnych. Okazujcie im więcej szacunku i spieszcie razem do Kościoła Pana, który On nabył za cenę krwi umiłowanego Chrystusa, pierworodnego całego stworzenia. Kościół jest córką Najwyższego. Kościół zrodził was słowem łaski i ukształtował was w Chrystusie, którego uczestnikami jesteście oraz świętymi wybranymi członkami, nie mającymi skazy ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, ponieważ jesteście nieskazitelni, święci i doskonali w wierze Jego, w Niego. Na obraz Stwórcy waszego. Konstytucje apostolskie dwa sześćdziesiąt jeden. Zestawienie niektórych przeklętych, którzy publicznie okazują pogardę dla wiary w Chrystusa, perfidnie używając do tego Jego imienia. Galeria tych, którzy manifestują, że katolikom czegoś brakuje, że są niekompetentni w wierze, wadliwi i że źródłem ich wiary nie jest Chrystus, ale zabobon albo zwyczaj żydowski. Budzący pogardę zestaw bezbożnego zgromadzenia judaizantów, heretyków i fałszerzy posługujących się urzędami kościelnymi dla poniżania Kościoła i zabawiających się liturgią, nabożeństwami kościelnymi do autoryzacji swojego odstępstwa, poniżając Kościół i wiarę w Chrystusa, wywyższają samych siebie. A na koniec posłuchajcie tego. Pan Jezus Można powiedzieć, jest twórcą chrześcijaństwa. Został przez wyznawców judaizmu zamordowany. Perfidnie Jan Paweł drugi, chcąc usprawiedliwić judaizm, powiedział, że Jezus Chrystus spotkał judaizm. Cóż, oczywiście, że spotkał, ale nie przeżył tego eksperymentu bliskości z judaizmem, z czego dla katolików powinna wynikać nauka. Żadnych bliskich spotkań z judaizmem, jeżeli chcecie przeżyć. Dziś te spotkania z judaizmem w Kościele katolickim jest nic innego jak dniami Antychrysta, z synami diabła. Kościół jest judaizowany, protestantyzowany i to właśnie jest zabijane mistyczne ciało Chrystusa poprzez dni Antychrysta w Kościele. I do tego używają swoich autorytetów. Jeszcze posługują się i wykorzystują do tego Ducha Świętego. Mówią, że to Duch Święty tak pragnie. Co za wstyd i hańba. I ostatnie słowa, bratkowie. Posłuchajcie, zapamiętajcie sobie to jeszcze raz, wam powtórzę. Szczególnie tu do niektórych posłów, do pana Skalika tu. Panie Skalik, nie pisz pan nigdy już tak, albo nie wymawiajcie, ja was bardzo proszę, na waszych spotkaniach. Naczelny rabin Polski. Nie powtarzajcie tej narracji kłamliwej, bo Polska nie jest judaistyczna, tylko jest chrześcijańska. Powinna mieć prymasa. To, że obecnie go nie mamy, tylko mamy właśnie judaizanta, to nie znaczy, żeby wymawiać takie bluźniercze słowa, można powiedzieć. Powinno brzmieć to tak. Naczelny rabin przebywający w Polsce, ale nigdy nie polski. Omijajcie to słowo polski, bo ino wstyd przynosicie. Naczelny rabin przebywający w Polsce. Tak brzmi prawdziwa nazwa. Także, bratkowie, zajrzyjcie tutaj sobie na świętą tradycję. Linki będą pod spodem i w komentarzu przypiętym. Tam jest fajny tekst. No, niestety musiałem to powiedzieć. I strzeżcie się dni judaizmu i islamu, bo to dni samego szatana w kościele katolickim. To, że YouTube mi tnie zasięgi, no i ten, no to już tam niech tak będzie. Do kogo mu dotrzeć, to dotrzeć i najwyżej przekażę to tam dalej.
Także, a ja idę dalej się kurować, także mam nadzieję, że dojdę szybko do siebie. Także niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna. Brońcie krzyża i Matki Bożej za wszelką cenę. Nawet jak trzeba będzie kiedyś użyć miecza, to trzeba będzie. No trudno, my swojej wiary nie oddamy żadnym judaizantom. I powinni się wstydzić, bo jeżeli uważają się za takich wielkich, to nie powinni wchodzić do naszych katedr, sanktuariów. Za to też im wstyd i hańba. Ale oni są tak plugawi, że oni potrzebują miejsca i nic więcej. Po to, żeby profanować. Już takie mają po prostu, wiecie, zwyczaje. Krew na nas i na nasze syny. Może to by omówili na tych dniach judaizmu. Szkoda słów. Z Panem Bogiem, bratkowie.